W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Z potrzeby serca gromadzimy się dzisiaj, aby celebrować mszę świętą i wzywać wstawiennictwa oraz opieki świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, był wiernym i oddanym stróżem Jezusa i Jego Matki. Zapewniony przez Boga, z całym zaufaniem i pokorą przyjął brzemienną Maryję i otoczył miłością i czułą troską narodzonego z niej Zbawiciela. Niech Jego przyczyna wyjedna nam potrzebne łaski, o które prosiliśmy w czasie nabożeństwa, które kryją się w naszych sercach, zapisane w Księdze Intencji. Chcemy je wszystkie złożyć na naszym ołtarzu. Przez również wstawiennictwo dzisiejszej patronki świętej Agaty Męczennicy, która poniosła śmierć z miłości do Chrystusa. Prośmy, aby święta Agata wyprosiła nam głęboką wiarę w dawaniu świadectwa o Chrystusie. Niech święci dzisiejszego dnia, patronowie, święty Józef, święta Agata, będą dla nas przewodnikami na drogach wiary i miłości do Chrystusa.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Drodzy siostry i bracia w Chrystusie, czciciele świętego Józefa, Przeżywamy jubileuszowy rok pod hasłem Pielgrzymi Nadziei i w każdą pierwszą środę miesiąca wpatrujemy się w postać niezwykłego pielgrzyma nadziei, naszego patrona, świętego Józefa. Moi drodzy, dziś chcemy popatrzeć na tę postać niezwykłą w świetle dzisiejszej Ewangelii Świętej, którą przed chwilą wysłuchaliśmy. Święty Marek Ewangelista opowiada w niej, jak Jezus, kiedy rozpoczął swą publiczną działalność, przyszedł także do swego rodzinnego Nazaretu. A ponieważ jego przyjście nie wzbudziło większego zainteresowania, wykorzystał szabat, aby móc nauczać rodaków w synagodze. I chociaż wystąpienie Jezusa wzbudziło podziw u słuchaczy, to jednak Jego ziemskie pochodzenie, znajomość Jego rodziny, wcześniej wykonywanej pracy okazały się trudną do pokonania przeszkodą. Nie uwierzyli w Jezusa jako Mesjasza, jako proroka posłanego przez Boga. Ewangelista bardzo mocno to podkreśla. Mówi, że powątpiewali o Nim oraz że sam Jezus dziwił się ich niedowiarstwu. Co było przeszkodą w tym, żeby słuchacze Jezusa, Jego rodacy, otworzyli się na tajemnicę Jego wcielenia jako Syna Bożego? Po prostu tą przeszkodą było Jego zwyczajne człowieczeństwo. Nie potrafili przekroczyć bariery i otworzyć się na zbawczą moc Jezusa, chociaż przecież słyszeli już o Jego cudach, o Jego nauce. Więc to właśnie człowieczeństwo, to, że Go znali z lat dzieciństwa Jego, że obcowali z Nim, znali Jego najbliższych, patrzyli na Jego zawód, to było przeszkodą nie do pokonania. Nie uwierzyli, nie przyjęli Go. Jezus jednak, jak zauważyliśmy, dostrzegł pośród swoich rodaków tych, którzy Ufali mu choć trochę, ale może pod presją innych nie chcieli to wyrazić. I dlatego ewangelista zauważył, że na kilku położył ręce i ich uzdrowił. W ten sposób Jezus pozostawił wątpiącym rodakom znaki nadziei, aby przekonali się, że warto mu zaufać, że warto uwierzyć w Jego moc, aby doświadczyć Jego uzdrawiającej łaski. Moi drodzy, takich znaków nie miał święty Józef. Jego relacja z Jezusem polegała jedynie na byciu razem w zwyczajnej codzienności. Przecież mały Jezus nie czynił cudów, tak jak o tym mówią Ewangelie apokryficzne. Jego ojciec ziemski, Józef, patrzył na małe dziecię, dostrzegał jego rozwój. I właśnie ta codzienność, ta zwyczajność wcale nie przeszkadzała Józefowi w tym, żeby uznać w nim wcielonego Syna Bożego. I właśnie do tej zwyczajności nawiązują także rodacy Jezusa w Nazarecie, którzy pytają, czy nie jest to cieśla. Nie wymieniają po imieniu ojca Jezusa, Józefa. Najprawdopodobniej już nie żył. Wymieniają po imieniu tylko Maryję i kuzynów, a także wspominają o kuzynkach. O Józefie nic nie mówią, nie wymieniają go, ale odwołują się do zajęcia, do zawodu, który przekazał Jezusowi. Czy nie jest to cieśla, tak jak cieślą był jego ojciec Józef? Józefowi nie było dane być świadkiem nauki i cudów Jezusa. Odszedł z tego świata wcześniej, przed publiczną działalnością Jezusa. Czyli do wiary w Jezusa jako Syna Bożego nie musiał dochodzić poprzez patrzenie na Jego cuda, słuchanie Jego nauki. Uczynił to jeden raz w momencie zwiastowania anielskiego, kiedy otrzymał wyjaśnienie, że dziewicze poczęcie poślubionej mu Maryi dokonało się za sprawą Ducha Świętego, a on z woli samego Boga będzie prawnym ojcem Jezusa. I to wówczas właśnie Józef okazał posłuszeństwo wiary, uwierzył, że To dziecię, które narodzi się z Maryi, to wcielony Syn Boży, Odkupiciel świata. I dlatego Mateusz podkreśla, że wziął Maryję do siebie, Maryję brzemienną, a potem zatroszczył się o dziecię i był jego ziemskim ojcem. Czyli w tej zażyłości z Jezusem, z Maryją pozostał do końca. Pozostał wierny właśnie tej miłości. Po prostu całkowicie oddał się służbie Jezusowi i Jego dziełu odkupienia. I ta wierność była naznaczona codziennym trudem, trudem codziennego życia. Ale w tej codzienności Józef nigdy nie stracił nadziei. Właśnie w tej zwyczajności życia, patrząc na rozwój małego Jezusa, obcował z tajemnicą Boga, który w Jezusie stał się Emanuelem, Bogiem z nami. I w tym uniżeniu Syna Bożego, w tej małości dziecka odnajdywał bliskość samego Boga. Ta bliskość go nie gorszyła, ale jeszcze bardziej uskrzydlała do służby i miłości. Robiąc swoje, jako ziemski ojciec Jezusa, Józef wierzył w jego boską i zbawczą misję zleconą mu przez Ojca Niebieskiego. I dzięki temu właśnie życie Józefa, tak ściśle złączone ze wzrostem Jezusa Zbawiciela, obfitowało w rosnącą nadzieję. W miarę jak dziecię Jezus wzrastało, nadzieja Józefa stawała się coraz bardziej duchowa, nadprzyrodzona. Coraz bardziej odczuwał bowiem promieniowanie Jego łaski i pewny był zbawienia, jakiego Bóg przez niego dokona. Oto lekcja, jakiej udziela nam dzisiaj święty Józef, pielgrzym nadziei pokładanej w Jezusie Chrystusie. Moi drodzy, my również staliśmy się pielgrzymami w Chrystusowym Kościele. Przecież wzięliśmy Jezusa w swoje życie. Tak jak Józef wziął w swoje życie Maryję i Jezusa, tak myśmy także wzięli Jezusa w swoje życie, poczynając od Chrztu Świętego, sakramentu bierzmowania. I podobnie jak Józef, takimi pielgrzymami mamy pozostać do końca naszego życia.
W naszej codzienności, w naszym życiu, nie tylko od święta raz w roku. Dlatego codziennie, pomimo różnych przeciwności, zwyczajności, prozy życia, musimy dbać o naszą osobistą relację z Jezusem. Józef codziennie obcował z Jezusem, patrzył na Jego rozwój i wierzył, że właśnie w tym dziecięciu jest Syn Boży. Moi drodzy, my w naszym życiu codziennym, pośród różnych spraw, mamy zawsze zachować relację z Jezusem. My Go nie zobaczymy jak Józef, ale wiemy, że zmartwychwstał i dostęp do Niego jako żywego Pana mamy w Kościele poprzez Słowo Boże, poprzez sakramenty święte, zwłaszcza sakrament pokuty, sakrament Eucharystii. I właśnie wówczas otwieramy się na Jego moc zbawczą, nawiązujemy z Nim coraz głębszą relację i w ten sposób nasza nadzieja rośnie. Stajemy się prawdziwie ludźmi nadziei. Kiedy patrzymy na dzisiaj Europę, na naszą ojczyznę, widzimy, jak wielu ludzi odchodzi od relacji z Jezusem. Nie praktykują. Może przyjdą na Wielkanoc, na Boże Narodzenie, nie modlą się, nie korzystają z sakramentów świętych, czyli ta ich relacja z Jezusem po prostu gdzieś zniknęła. Czy są ludźmi nadziei? Być może, nie wiem, ale na pewno w sytuacjach trudnych, w jakichś wydarzeniach bolesnych nie będą mieć siły do tego, żeby pokonać przeszkodę. Moi drodzy, uczymy się nadziei, obcując z Jezusem na wzór świętego Józefa, który właśnie otwierał się na Jezusa jako Syna Bożego w każdym dniu swojego życia. Nie jest to jednak, moi drodzy, takie proste i łatwe. Sami potwierdzicie to. Warto więc pamiętać o przestrodze autora listu do Hebrajczyków, jaką słyszeliśmy. Baczcie, aby nikt nie pozbawił się łaski Bożej. Aby nikt nie pozbawił się łaski Bożej. Autor mówi baczcie. Co to znaczy baczcie? Czuwajcie, rozeznawajcie, czy nie tracicie łaski Bożej. A kiedy się łaskę Bożą traci? Kiedy się odwracamy od Boga, kiedy nie chcemy podtrzymywać z Nim relacji, kiedy się nie modlimy, kiedy nie korzystamy właśnie z tej Jego zbawczej obecności w Kościele. Tracimy łaskę, a wraz z łaską tracimy nadzieję, która przecież pochodzi od Boga.
A bezbożny świat robi wszystko, abyśmy żyli bez Bożej łaski, żebyśmy nie korzystali z darów Bożych, żebyśmy zajmowali się światem, doczesnością, ziemią, rozrywką i czymkolwiek innym, byle nie relacją z Bogiem. Moi drodzy, wierni czciciele świętego Józefa, pozostańcie wierni właśnie Jezusowi do końca swego życia, obcując z Nim na co dzień, podtrzymując tę relację przez udział właśnie w sakramentach świętych, przez lekturę Słowa Bożego. I jeszcze na koniec trzy podpowiedzi autora listu do Hebrajczyków. Aby tak było, żebyśmy podtrzymywali tę relację, umacniali się w nadziei. Autor podpowiada nam, że mamy trwać w karności. Co to znaczy w karności trwać? To znaczy zachować dyscyplinę życia. Jeden jest księdzem, zakonnicą, ojcem, matką. Mamy swój rytm życia, swoje powołanie, czyli ta dyscyplina życia, karność polega na wierności woli Bożej, na wykonywaniu swoich obowiązków, wierności Bożym przykazaniom. I to jest ta pierwsza podpowiedź. Druga podpowiedź. Trzeba przyjąć także cierpienie, trudności życiowe, bo to jest droga do wzrastania w ofiarnej, wiernej miłości. I wreszcie trzecia podpowiedź. Autor zachęca, byśmy starali się o pokój ze wszystkimi oraz o uświęcenie poprzez upodabnianie się do Chrystusa, aby w Nim oglądać już tutaj na ziemi Boga. Przyjmijmy te wskazania. Niech święty Józef wspiera nas w tym podtrzymywaniu relacji z Jezusem. On był wierny Jezusowi do końca, choć nie oglądał Jego cudów, nie był świadkiem Jego zmartwychwstania, ale dzięki swej wierze, zaufaniu, nadziei pokładanej w Jezusie jest w chwale Ojca. Ogląda Boga. Prośmy Go dzisiaj gorąco, żebyśmy osiągnęli zbawienie i podtrzymywali naszą relację z Jezusem. Potrzebują ją ci, którzy może są daleko od Niego. Niech nasza miłość do Jezusa właśnie będzie takim gorącym wołaniem o nadzieję dla tych, którzy tę nadzieję stracili. Wspominając dziś w liturgii świętą Agatę, męczennicę, która dostąpiła chwały nieba, gdyż całą nadzieję złożyła w Jezusie Chrystusie, prośmy także ją, abyśmy jak ona byli odważni w dawaniu świadectwa Chrystusowi o naszej nadziei pokładanej w Nim. Amen.